Piątka trzeci, Potoczny drugi.
I oto już przed nami najpotężniej zbudowani, najpotężniej umięśnieni zawodnicy. Kategoria kulturystyka ekstremalna mężczyzn. Proszę Państwa, wyniki są następujące. Na miejscu szóstym znalazł się zawodnik z numerem 5, Karol Pakuła, Aplos Warszawa. No, Karol rozpoczyna wielką karierę. To jest jego awans, pierwszy awans na tak poważnej imprezie do finału. Także na pewno w przyszłym roku zobaczymy go w walce już o medale Mistrzostw Polski.
To niech pan powiedzie, to niech pan mi powiedzie o 8 rano na warsztat, to no, to przed oponiarnią podjechać na warsztat.
Miejsce piąte dla zawodnika z numerem 4, Hubert Witak, Aplos Warszawa.
Bo widziałem właśnie pod oponiarnią na warsztat. Zanim to usuną, zamkną te zębami.
Stań po prawej, po drugiej stronie sceny. Hubert Witak, Aplos Warszawa, miejsce piąte, brawo. Również zawodnik no, rozpoczynający wielką karierę, już ma sukces, brązowy medal Mistrzostw Polski, teraz finał Pucharu Polski. Miejsce czwarte dla zawodnika z numerem 1, Sebastian Schmidt, TKKF Winogrady Poznań.
No to lipa akurat, ale co mówiłem, że ten szósty, ten...
No jak już mówiłem, Sebastian wygrał w tym roku dwa duże konkursy krajowe, był wicemistrzem Polski weteranów, no i teraz takie miejsce, no niezbyt lubiane, czwarte, ale obsada jest tutaj niezwykle silna, także ciężko, ciężko tam awansować do tej czołówki.
Mówiłem, że ten szósty, ten piąty. Ale ten powinien być łaciński.